Cześć! Dzisiaj mam dla Was znowu filmik ze stylizacją paznokci. Użyłam do niego lśniących lakierów z ostatniej kolekcji. Mam nadzieję, że przypadnie Wam do gustu, bo pomyślałam, że fajnie by było zrobić coś takiego dla Was, co jest w tym sezonie teraz modne i co wiele osób wybiera. Trzeba do tego delikatnej precyzji, ale wszystko zobaczycie w filmiku. Także zapraszam Was serdecznie. Paznokcie mam już przygotowane i mam na nich lakier lśniący z kolekcji żelowej w odcieniu Sheer. Teraz będę potrzebowała cienkiego pędzelka. Jest to pędzelek dwustronny do zdobienia paznokci i sięgam po pierwszy lakier. Jest to też z połyskującej tej nowej kolekcji fioletowy odcień i nim zaczynam sobie rysować swoje pierwsze kształty. Także dokładam sobie, biorę sobie odrobinę na pędzelek i dokładam więcej, jest mi po prostu tak wygodniej. Teraz sięgam po różowy lakier i rysuję ten sam kształt, tylko że tym razem w przeciwnym kierunku. Tak, żeby po prostu zadziało się coś na tych paznokciach. Teraz używam dosyć kontrastującego koloru. Jest to lakier Lemon Sugar. Piękny żółty kolor. Bardzo w ogóle go lubię i jest, myślę, świetnym odcieniem na wiosnę i na lato także. I na końcu biorę sobie już miętowy lakier i dorysowuję mały kształt wewnątrz, na środku paznokcia. Całość po przeschnięciu wykańczam sobie lakierem nawierzchniowym. Jest to lakier żelowy. I paznokcie mam już teraz gotowe. Także jak widzicie, bardzo łatwe zdobienie.
I to wszystko tym razem. Mam nadzieję, że coś ciekawego dzisiaj podpatrzyłyście lub zainspirowałam Was może do czegoś. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, ile poświęcacie czasu na własne paznokcie. Jestem tego naprawdę ciekawa i czy lubicie takie stylizacje. Ja się z Wami cieplutko żegnam i pamiętajcie też o subskrypcji kanału i o tym, jeśli filmik Wam się podobał, żeby dać nam znak kciukiem w górę. Żegnam się z Wami jeszcze raz. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!